Filip Chajzer jeszcze niedawno wyśmiewał śniadaniówki. Wydało się w kwestii jego powrotu do DDTVN. Filip Chajzer sporą popularność zdobył jako prezenter Dzień Dobry TVN. Czy będziemy mogli oglądać go ponownie przed kamerami stacji ze względu na jubileusz programu? Rozwiał wątpliwości w najnowszej rozmowie. Program Dzień Dobry TVN obchodzi w tym roku swoje dwudziestolecie, co stacja świętuje powrotami dawnych gwiazd. Wśród nich znalazł się Filip Chajzer, który przygotuje dwa specjalne materiały reporterskie. Jak sam przyznał, powrót do pracy w terenie to dla niego powrót do korzeni. Filip Chajzer powraca do Dzień Dobry TVN. Przygotuje materiały reporterskie. Chajzer, który zdobył popularność jako reporter, podkreśla, że jego miejsce jest z ludźmi na ulicy. Dziennikarz nie kryje radości z powrotu do formatu, który przyniósł mu wiele satysfakcji. Taką też propozycję przyjąłem na dwa materiały, jak za dawnych lat. Nie mogę się doczekać, to był fantastyczny czas w moim życiu, zdradził w rozmowie z Plotkiem. Oprócz Chajzera, do programu powrócą także inne znane twarze, takie jak Małgorzata Ohme, Kinga Rusin, Bartosz Węglarczyk i Wojciech Jagielski. Małgorzata Ohme, która prowadziła program w latach 2019 do 2023, również dołączy do jubileuszowego świętowania. Na profilach społecznościowych Dzień Dobry TVN pojawiło się wiele pozytywnych komentarzy od widzów, którzy cieszą się z powrotu ulubionych prowadzących. Filip Chajzer narzekał na programy śniadaniowe. Co ciekawe jednak, jeszcze nie tak dawno Chajzer krytycznie odnosił się do wszystkich programów śniadaniowych w polskiej telewizji. Jak zdradził w rozmowie z Karoliną Motylewską z Jastrząb Post: Jestem niestety rozczarowany. Wszystkie te śniadaniówki, to znaczy i TVP, i TVN i Polsat, mimo to, że Halo ma obrotową scenę, zlały się w jedną całość. Gdyby nie pstrokacizna tu, pastele tam, a kwiatki tu, to nie rozróżniłabyś, który program oglądasz. Wszystko wskazuje na to, że specjalnie dla TVN-owskiego programu postanowił zrobić wyjątek.